Chwała dla naszego Pana Jezusa Chrystusa i dzięki Jemu za, za kolejny dzień, za, za, za kolejny oddech, że, że można Go chwalić, wywyższać, ale także uświęcać się. Chciałam z Wami podzielić się tym, co jakiś czas temu Duch Boży mi pokazał i tak w pierwszym, powiem Wam, odruchu, to myślałam, że sobie już wymyślam, um, no, na, na, że, że coś nie tak, że, że tutaj no, czepiam się, ale jednak Duch Boży e, zaczął mi pokazywać i powiem Wam, że ja jak chodziłam do, do szkoły, e, to były lata bodajże końcówka osiemdziesiątych tego osiem, osiemdziesiątych lat, początek no, dziewięćdziesiątych i był taki mm, utwór Kazika Arachia bodajże i tam w tekście całe, ja nawet nie chcę za bardzo wchodzić w tekst tej piosenki, bo, bo, bo nie to jest najważniejsze, ale pamiętam, bo Duch Boży mi pokazał taki obraz, kiedy mm, takie w, w szkole było, byłam w internacie wtedy poza domem i tam było najprzekrój w, w internacie był kilka osób było z, no, z, z różnych szkół i, i zorganizo-, zorganizowane zostało takie jakby, mówiąc dzisiejszym językiem, taki show, takie coś takiego jak Mam Talent, tylko z, z skupienie na, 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 na muzyce, na, na śpiewaniu, może nie na muzyce. I, i mój taki dobry kolega, on zaczął, wybrał sobie właśnie ten, ten utwór Kazika Kultu. Ja w-, pamiętam, że my mieliśmy jakieś, to były, pamiętam, że poszłam z grupą znajomych na, na rekolekcję, to był akurat taki moment, choć nie chciałam, bo no, ze względu na, na to, że byłam tak wychowywana, wiedziałam, jak to jest no, w katolicyzmie, bo, bo tata dużo mi no, mówił, ale poszłam ze znajomymi, bo, bo tak mi powie-, tak mnie, no, moja koleżanka z pokoju mnie tak namawiała, że będzie fajnie, zobaczysz, zobaczysz. Ona zaczęła mi tam opowiadać, pamiętam, że, że rok prędzej chyba, czy to dwa lata temu, jeszcze wtedy no tam nie chodziłam, że była korona Pana Jezusa Chrystusa upleciona z cierni i że, że było takie przesłanie, tam przyjechał ktoś i, i, i mówił o Panu Jezusie, o tym, o, o Golgocie, o krzyżu, jak on nas bardzo umiłował, ale powiem wam, że dla mnie wtedy, na tamtą chwilę, kupę lat temu w ogóle, to to, co ta koleżanka mi mówiła, to dla mnie takie było, co ona w ogóle do mnie gada. No, no yy, mówię, taki, wiecie, ten taki zdrowy rozsądek się odezwał, że no, kto przy zdrowych zmysłach chce dotykać koronę cierniową z takich wielkich, no, tych, tych cierni, przecież to można się pokaleczyć. E, a ja nie wiem, czy, czy, czy to było tak z Ducha Bożego, ciężko mi to na, na chwilę obecną oceniać, ale powiem wam, że tak jak nagrywałam się jakiś czas temu w, w swoim świadectwie i mówiłam, że mi tak byłam zniechęcona do, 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 do wszystkiego, co miało choćby wydźwięk Bóg, w drugą stronę po prostu. Ale wtedy tak jakoś dałam się namówić, wiecie, i, i ten, no i poszłam. Nie chcę tak za bardzo rozwlekać, ale tak no, no, naświetlić to, jak to wyglądało. I po tych no, rekolekcjach jeszcze pamiętam, że tam, tam no, ludzie prosili, żeby ten, ten kleryk, czy kto tam, jak nie, nie wiem jak to się nazywa, żeby skrócił te rekolekcje, bo za chwilę będą nasi tam znajomi występować, że, że będzie taki show, czy jak to tam zwał. No i przechodząc do tego, pamiętam, że, że właśnie ten mój kolega wyszedł, naprawdę przepięknie grał i, i pięknie śpiewał, a, i, i ludzie zaczęli się zachwycać. I, i ja tak stałam mm, i słuchałam i tak, tak jakbym była z boku dosłownie, bo obserwowałam coś, co, co się dzieje i, i tak się, no, wszyscy tam śpiewali, wykrzykiwali w rytm tej, tej muzyki i te słowa, które szły od samego początku. Możecie zresztą sobie po, po jak kogoś to, chociaż ja nie polecam, bo, bo cały tekst tej piosenki jest no, ukazany o podziale. O podziale najpierw w domu, później, później w ciele i, i, i powiem wam, że Duch Boży mi pokazał, jak po pewnym momencie, będąc tam z, ze swoimi tymi znajomymi, przyjaciółmi na tamten czas, ja poddałam się pod to samo i też zaczęłam śpiewać o tym podziale i takie najróżniejsze no, rzeczy i o, że serce podzielone, no i takie, nawet nie chcę przypominać sobie tych słów, bo wiem, że, że później to cały czas będzie wykonywało, wykonywało pracę, bo, bo to nie jest tak, że można używać sobie czy śpiewać coś i, i że to nie, nie wykona pracy, ale musimy zdać sobie z, doskonale z tego z, sprawę, że słowo, słowo wypowiedziane, ono ma moc. I, i tu mi Duch Boży wyraźnie tak pokazał, że nawet przychodząc do Pana i poddając się, rodząc się na nowo, pozostają pewne rzeczy, które nie zostały wyznane i nie ma tej wolności, którą Pan Jezus Chrystus całkowicie chce dać. Tak jak Pan powiedział, że mamy się oczyszczać aż do, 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 do Jego przyjścia. I to Duch Boży mi tak wyraźnie pokazał. I to jest nawiązanie, przekaz do każdego, kto słuchał tej piosenki, bo nie zdając sobie sprawy, uczyniliśmy w swoim ciele podział. Jest podział umysłu, podział serca, a Pan chce, żebyśmy byli jedno, jedno razem z Nim złączeni. Dlatego wyrzeknijmy się do tych podziałów takich, żeby umysł razem z sercem był jedno, żeby nasze ciało naprawdę było jedno, żeby otworzyć się na Ducha Bożego, żeby Duch Boży mógł wszędzie przebywać, a nie tylko tam, gdzie my dopuścimy. Ja wiem, że wielu osobom może to nie, nie, nie podpasować, może nawet nie, nie, nie podpasować, ale nie zgadzać się z ich doktrynami czy z teologią, bo, bo wydaje się ludziom, że jak przychodzi się do Pana, to że już przychodzi całkowita wolność, a mi od jak, cały czas Pan pokazuje, że, że jest wielu chrześcijan, którzy no, nie są narodzeni z Ducha Bożego, którzy, którzy, którym wydaje się, że są narodzeni, a tak naprawdę są przebudzeni. Jest wiele osób, które narodziły się na nowo, ale nie poddawały Panu Jezusowi całego życia i stąd ciemność, stąd demony przebywają, stąd są najróżniejsze problemy. Nie ma tego pokoju ani radości, bo, bo też jest zatracona pierwsza miłość, bo bożki przejmują kontrolę. Tak dzielę się z Wami Ty, tym całym przekazem, bo to, bo to jest tak bardzo istotne, żeby, żeby umysł i, i serce było jedno. I, i bo kiedy przychodzi rozdwojenie, rozdzielenie, to, to my mamy porobione w, w naszym życiu takie, mm, takie ło, może nawet nie, to nie dobre słowo, ale mamy w życiu porobione takie, że tutaj o, mamy w te, te życie religijne, tutaj dom, to w domu już człowiek jest inny, wychodzi poza dom, w pracy też in, inaczej się za, zachowuje. Chociaż wiadomo, że, że no, y, y, nie chcę, żeby to tak też za, zabrzmiało, że, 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 że mamy, wiecie, udawać takich y, przeduchowionych czy uduchowionych, ale my mamy być jedno, gdziekolwiek pójdziemy, żeby tak jak przychodzą myśli od, od wroga, oskarżające, potępiające, czy zastraszające, czy, czy lęk, cokolwiek z kim, z czym człowiek się zmaga, żeby to zgromić i chodzić w pokoju i w radości, żeby nie uciekać przed, przed Panem Jezusem Chrystusem, ale biec do Niego po wybawienie, aby nie bać się Ducha Bożego, bo, bo On nas wprowadza we wszelką prawdę i, i tak, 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 taki przekaz właśnie pokazujący, że to, co usta wypowiadają, że to ma moc, że, że później przejmuje myśli nasze i, i, i przychodzi taka, wkrada się tak, tak zwana letniość. Nie ma te, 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 tego płonącego serca, tej pasji, ani tęsknoty za, za Panem Jezusem Chrystusem, tylko człowiek cały czas potępia się, żyje przeszłością, nie może wejść w to nowe, bo sam siebie swoim językiem przeklina. Błogosławię Was, kochani, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i niech Duch Boży wypełnia nas, pokazuje cały ten brud, który jeszcze gdzieś tam jest poukrywany, a, a, które, a którego tak naprawdę nie chcemy się pozbywać, bo, bo obawiamy się wchodzić w to nowe, a to nowe, co, co Pan Jezus Chrystus chce nam dawać, jest najcudowniejsze, bo Jego obecność jest cudowna. Nie ma nic cudowniejszego niż wchodzić w obecność Ducha Bożego i nawet jak jest człowiek zmęczony, to tak jak prorok Izajasz prorokował, że, że Pan zmęczonemu daje siłę i, i, i ci, którzy są Ufają Panu, wzbijają się jak orły i nie słabną. Nawet jak tutaj te siły fizyczne słabną, to, to, to Duch Boży podnosi. Wystarczy skłonić kolana, zaufać Panu i powiem Wam, że wczoraj, wczoraj albo przedwczoraj taka zmęczona miałam niecałą godzinę pomiędzy jedną a drugą tą pracą i, i tak poszłam na chwilę i, i, i tak się zastanawiałam, włączyć telefon, żeby czasami nie, zas, nie zasnąć i tak modliłam się i powiem Wam, że ta cudowna obecność Ducha Bożego, który no, otula, wypełnia swoją miłością i, i nawet nic nie, nie trzeba no, mówić, tylko to bycie w tej ciszy i to podnoszenie przez Pana Jezusa Chrystusa. Chwała, naprawdę chwała naszemu Panu, bo On jest cudowny i, i wspaniały i naprawdę biegnijmy do Niego, bo On tylko czeka, abyśmy my oczyszczali się i, i, i zaczęli ufać Jemu we wszystkim. Wspaniałości z nieba dla Was wszystkich, kochani, i do, do następnego razu, a już Pan mi pokazuje jeszcze, czym mam się podzielić, ale no chyba częściej będę po prostu nagrywać takie krótsze niż no, raz na, na, na jakiś tam czas te, ten dłuższy. Jeszcze raz błogosławieństwo Boże w imieniu Pana Jezusa Chrystusa dla Was wszystkich. Amen.